Szanowni Państwo, z wielką niecierpliwością oczekujemy na wpis poloneza na reprezentatywną listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego ludzkości. To już 5 grudnia, kiedy zbierze się Międzynarodowa Komisja do Spraw Ochrony Kulturowego Dziedzictwa Ludzkości w Botswanie, zostanie rozpatrzony wniosek, nasz polski wniosek, Polonez, tradycyjny taniec polski, i miejmy nadzieję, że będzie rozpatrzony pozytywnie. Tymczasem balet Cracovia Danza wciąż i nieustająco prezentuje i tańczy, a także animuje polonezy. I już dzisiaj zapraszamy wszystkich na 11 listopada do Muzeum Narodowego w Krakowie, gdzie będziemy wspólnie razem tańczyć poloneza z Matejką. Jest to niezwykła propozycja do tego, aby nauczyć się i wspólnie razem praktykować ten niezwykły polski taniec. A dzisiaj prezentujemy dla Państwa specjalną formę poloneza kontredansa. Jest to jedna z najstarszych form zapisana systemem Jean-Auger Feuilleta z XVIII wieku, która znajduje się w traktacie niemieckiego mistrza tańca Adama Wolfganga Winterschmidta z 1759 roku. Proszę Państwa, to rekonstrukcja dla baletu Cracovia Danza, polonez, kontredans, niezwykła i jedna z najstarszych. Zapraszam.